Panie prezesie, jesteśmy dzisiaj na skwerze Lecha Kaczyńskiego w Świdnicy i no muszę z przykrością powiedzieć, że mizernie to wygląda.
Mizernie co do ilości, tak? Tutaj zainteresowanych osób. O tym pan mówi?
Mówię o upamiętnieniu tych osób, które zginęły w Smoleńsku, o naszej parze prezydenckiej i o tym, co tutaj widzimy. No, zwykły brzozowy krzyż, jedno zdjęcie, żadnego pomnika. Smutno.
No tak, chcielibyśmy, żeby to troszeczkę inaczej w mieście wyglądało, bo skoro można, można czcić bohaterów, którzy wcale nie są bohaterami naszymi narodowymi w tym mieście, to pewnie można, to pewnie można i powinniśmy nawet zastanowić się, czy nie warto tych naszych głównych bohaterów narodowych tutaj czcić, tak?
No niedawno w jednym z parków świdnickich stanęła makieta. Makieta e, samolotu Fokker tak e, Czerwonego Barona, która no, kosztowała kilkaset tysięcy złotych i na to pieniądze się znalazły.
Chyba kilkadziesiąt tysięcy, jak dobrze pamiętam, ale to nie ma znaczenia. Wszystkim ze środków publicznych, bohater kontrowersyjny, pewnie, pewnie znaleźliby się jacyś zwolennicy, ale myślę, że więcej przeciwników. A tutaj mamy zupełnie coś innego, zupełnie inny wymiar, bo to jest akcja społeczna Świdniczan, mieszkańców miasta, okolicznych miejscowości namówić po prostu do, do wspólnego dzieła, z własnych środków nieprzymuszonych, tak? W sposób zupełnie legalny i z czystego serca.
Panie radny, Komitet Społeczny zmie- zmierza do tego, aby upamiętnić ofiary katastrofy smoleńskiej i wybudować pomnik. Pomnik na skwerze Lecha Kaczyńskiego w Świdnicy. Dlaczego potrzebna do tego jest inicjatywa społeczna?
No to jest duże przedsięwzięcie. To, to jedna osoba, to już wiemy, nie jest w stanie e, wybudować pomnik. To, to trzeba zaangażowania i wsparcia wielu osób. E, dlatego jest u nas pani minister, pan minister, posłowie. No liczymy, że ich wsparcie będzie istotne i pomoże nam w, w realizacji tego przedsięwzięcia, bo sami nie damy rady.
Miasto stawia makiety samolotów z czasów drugiej, pierwszej wojny światowej, przepraszam.
Tak? Tak.
Wydaje na to kilkadziesiąt tysięcy złotych. Czy miasto w ogóle wychodzi z taką inicjatywą u, u upamiętnienia osób katastrofy, czy raczej nie?
No nie, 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 nie zauważyłem e, takich inicjatyw, takiego zaangażowania. No to oczywiście miasto tam bardziej się stara o tą turystyczną, e, ten wątek turystyczny naszego miasta gdzieś tam pokazać i, i w to inwestuje. A czy historia władzy miasta interesuje? No nie zauważyłem. Dlatego musimy się zająć tą inicjatywą sami, tak? To stąd taka, powiedzmy, oddolna inicjatywa.
E, Zaangażowanych jest tu oczywiście wielu samorządowców, ale są też ludzie e, spoza Rady niezaangażowani w politykę. No i uważamy, że my wiemy, jak to zrobić. My wiemy przede wszystkim, po co to chcemy zrobić, nie? I dlaczego to chcemy zrobić. E, I to, to jest motorem, który nas napędza do tego działania. Miasto, udział miasta nam jest tu na tym etapie do niczego niepotrzebny. Oczywiście będziemy zwracać się do Rady Miejskiej o zgodę na postawienie tu pomnika w formie uchwały, ale to dopiero w przyszłym roku.